W Polsce choruje na różne choroby rzadkie około trzech milionów osób, czyli jest to istotny problem dla systemu ochrony zdrowia, ponieważ choroby rzadkie są bardzo często chorobami genetycznymi, wieloukładowymi i objawy, które reprezentują pacjenci chorzy na choroby rzadkie, nie są specyficzne, więc diagnostyka jest utrudniona. A dlaczego jest istotna ta diagnostyka? Z tego względu, że pacjent błąka się w systemie ochrony zdrowia, próbując zdiagnozować swoją chorobę i średnio diagnostyka takiej choroby rzadkiej trwa od sześciu do ośmiu lat. I w związku z tym system ponosi koszty na diagnozowanie takiego pacjenta, na leczenie ich objawów, które nie są dedykowane tym chorobom i on nie uzyskuje żadnych korzyści zdrowotnych, a jednocześnie system ponosi bardzo duże wydatki. Dlatego jak już ten pacjent jest zdiagnozowany, bardzo ważne jest, żeby mógł uzyskać odpowiednie leczenie. A tutaj też jest problem z uwagi na to, że mamy zdiagnozowanych osiem tysięcy chorób rzadkich, jak usłyszeliśmy od pana dyrektora Maćkowiaka, i tylko około dwustu leków na te choroby. Więc jeżeli już mamy taki lek na chorobę rzadką, to bardzo istotne jest, żeby jak najszybciej taki pacjent, który choruje na chorobę rzadką, dostał odpowiednie leczenie, żeby nie generował kosztów w systemie ochrony zdrowia. Przykładem takiej choroby rzadkiej jest choroba E S M D, czyli deficyt kwaśnej sfingomielinidazy, gdzie mamy bardzo nowy, innowacyjny lek, który ostatnio został wynaleziony i istotnym jest, żeby ta bardzo ciężka choroba rzadka mogła być leczona jak najszybciej odpowiednim lekiem.